5 sierpnia odbył się XII Jasielski Marsz Wolności imienia pułkownika Stanisława Dąbrowy-Kostki, który zgromadził harcerzy, lokalne władze oraz mieszkańców miasta. W ten sposób uczczono 81. rocznicę akcji Pensjonat, podczas której oddziały Armii Krajowej przeprowadziły udany szturm na więzienie gestapo w Jaśle, uwalniając około 180 więźniów.
To już po raz 12 spotykamy się na Jasielskim Marszu Wolności, a od kilku lat już noszące imię jednego z uczestników. Kiedy zaczynaliśmy ten marsz organizować, jeszcze pułkownik Stanisław Dąbrowa-Kostka żył. Odwiedzałem go, trzymał kciuki za to przedsięwzięcie, cieszył się bardzo, że w takiej troszkę innej niż tradycyjnie formie, bardziej takiej zbliżonej do ludzi, oddolnej inicjatywie właśnie możemy się spotykać i czcić pamięć o uczestnikach tej akcji oraz o ofiarach tej akcji.
Burmistrz miasta podkreśla, że rocznica akcji Pensjonat jest symbolem jedności i bohaterstwa, które miały ogromne znaczenie dla historii Jasła.
Myślę, że to szalenie ważne, aby przypominać o tych wydarzeniach, aby pamięć o tych wydarzeniach trwała wśród nie tylko mieszkańców miasta Jasła. Wtedy, po tej akcji, ta echo tego, co tutaj się wydarzyło, obiegło praktycznie całą Europę. Dodawało to otuchy, pokazywało, że walka ma sens, że walka ma znaczenie. Myślę, że też tego typu postawy należy kultywować wśród młodzieży. Bardzo mnie cieszy obecność harcerzy, głównie to z ich powodu zresztą, na ich wniosek tego typu wydarzenia są w Jaśle organizowane, gdyż Marsz Pamięci jest to już cykliczna, nazwijmy to impreza, z roku na rok ciesząca się coraz większą popularnością wśród mieszkańców i nie tylko.
Przede wszystkim jest to coś, co pasuje do naszej podstawy patriotycznej, którą propagujemy i również przedstawiamy własnym wzorem. I uczymy też od najmłodszych lat tego naszych harcerzy. Myślę, że trzeba to przypominać po to, aby ta historia nadal była żywa, bo to, że ktoś coś raz napisze w książce, to jest oczywiście też ważne, ale to zaniknie, więc z tą historią trzeba żyć, brać udział w naszym marszu, a tak to poza tym mogę wspomnieć, że rok do roku obchodzimy Tydzień Bohatera naszego hufca, kiedy to właśnie przez cały tydzień pamiętamy o rodzinie Madejewskich i o tej akcji.
Pamięć o uczestnikach akcji uczczono złożeniem kwiatów pod pomnikiem Armii Krajowej, a wydarzenie zakończono wspólnym śpiewaniem pieśni żołnierskich i religijnych.
Do tańca grają nam granaty lisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.